Dzień dobry. Dzisiaj zobaczycie silnik 4.2V8, który został rozebrany przez nas do opcji widocznej. Jest to silnik po remoncie kapitalnym. Ktoś go zrobił 15 tysięcy kilometrów wstecz, a my pokażemy, jakie błędy popełniła ta osoba, składając ten silnik. W ogóle składając ten silnik, słyszycie, co ja mówię? Że ten silnik został złożony. Ktoś mi się zapytał ostatnio, z jakiej latarki używam na warsztacie. Jest to latarka firmy Jato. Nie Łukasz, Łukasz, bo jest moja podpisana. Każdy ma swoją, brudzi i czyści jak chce. Trzy diody oznacza, że jest na full naładowana. Ładujemy ją z kabla. Ma akumulator w sobie i dosyć długo trzyma. Na jedno kliknięcie świeci punktowo, więc możemy tam sobie podejrzeć różne elementy, które chcemy. Jak mówiłem, świeci punktowo. Na drugie kliknięcie mamy oświetlony cały teren, na trzeci mamy jeszcze bardziej oświetlony cały teren. Magnes i się łamie. Także spoko opcja, ta latarka pływała w niejednym oleju, w niejednej misce. No i działa do dziś. Koniec pierdzielenia. Przechodzimy do filmu. No i jeszcze dziękuję za komentarze i wysyłam skrzyneczkę narzędziową. Miłego oglądania. Jak mówiłem, nie lubię oceniać kogoś pracy. No ale tutaj muszę powiedzieć, że ktoś po prostu trochę źle to zrobił. Mamy tutaj S4B5. Pojazd pluje olejem. Pali go w zasadzie. I pali olej pojazd. Kopci. Pojazd kopci. Pojazd był naprawiany. Znaczy silnik. Był robiony rozrząd, był uszczelniany, był wyciągany stosunkowo niedawno. Więc zobaczymy, co tu się stanęło. Ja nie lubię oceniać kogoś pracę, ale gówno. <laughs> Zobaczcie, jak to odpada. Się złuszczyła farba. Tutaj mamy dodatkową odmę olejową. Ja już ją odkręciłem, dlatego ona jest taka luźna. Chciałem zobaczyć, czy ona ciągnie, dlatego że rurki są takie zassane. No ale ciągnie. Ciągnie. No i zbiera się w niej olej. Zbiera się w niej olej. Może nie jakaś spektakularna ilość, no ale jest. Coś tam pływa. Tak załóżmy z pół szklaneczki może, nie więcej. Jest to 4.2 bbk V8. Tak to on sobie wygląda. Oto ten samochodzik. Osłony ściągnąłem, żeby nie było. Dzięki.
Pojazd aktualnie ma przebiegu 268 tysięcy. No i taki poobijany troszeczkę jest, no. Ale to nic, nam to nie przeszkadza. Oj, rejestracja. Nam to nie przeszkadza. Tutaj jest obity. Tutaj jest obity. Tutaj ma dziurkę taką. No dobra, to wjeżdżamy tym pojaździkiem i zobaczymy, co tam się kryje od spodu. Silnik jest rozgrzany. Niepewnie się jeździ pojazdem. Ogólnie zawieszenie jest wybite. No ale widzimy, jak on tam sobie kopci. Często tak kopci, jak są katalizatory wycięte. Weź dodaj gazu. O, no ale tak już sporo. Jeszcze raz. No i mamy wycięte katalizatorki. Jedna przyczyna, dlaczego może kopcić. Czy górne są wycięte? Górne nie wiem, czy są wycięte. Trzeba by sprawdzić być może od górnej strony. Nie wiem, może są całe, ale widzę, że są wycieki. Tu na rozruszniku, tu na boku. Tu jest wyciek, na dole wyciek. Od góry jest tak mocno usrane. Także takie, o, tutaj zobaczcie, jak misa, wszystko jest uwalone. No i tam od góry, pewnie nie zobaczycie tego na kamerce, bo jest mało miejsca, ale wszędzie gdzieś tam jakiś wyciek jest. Tu jest bardzo duży wyciek, to jest z przedniej części silnika. Dobra, no co tu gadać, no wyciągamy ten silnik i zaraz będzie po robocie, wiadomo. O, zobaczcie, jak wygląda zawieszenie. Tak wygląda sworzeń. Temu zawieszeniu też się przyjrzymy. Czy może być z nim problem, bo na pewno czuć podczas jazdy. Tak wygląda śruba jedna od pasa przedniego. Tak wygląda śruba druga od pasa przedniego. Śruba została tak mocno wkręcona, że się urwała. No, ktoś dokręcił bardzo mocno. Tutaj mamy uszkodzenie śruby też. Będziemy to rozwiercać wszystko. Od razu lepiej widać, jak ściągnąłem pas. Na pewno jest wyciek, jak widzicie, pewnie już wiecie z czego. Spod, ten kto ogląda wie, że pierdzielą się uszczelki w podstawie. Także kolektor do zrzucenia. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda uszczelka. Pomiędzy pokrywą jest pokrywa i jest uszczelka od zaworów olejowych. Pasek źle założony, to taki szczegół, powinien być w prawą stronę się kręcić napisem, jest odwrotnie.
Uszczelniacz wału zostanie zmieniony, śruby zostaną zmienione, pokrywy się łuszczą, ale nie piaskujemy, nie robimy. Zawsze klienta się pytam, jak chce, to robimy, jak nie chce, to nie robimy, więc tak zostawiamy, tylko je umyjemy. Wyciek jest z pokryw. Wiecie, ciężko ocenić, dlatego że jak nam leciało, to pędem wiatr sobie, <laughs> wiatr wiał z wentylatorów i rozniósł nam wszędzie. Ale na pewno widzę, że jest z pokrywy z bocznej części i z pokrywy górnej z bocznej jest też tam, no bo to śmierdzi. Widać, jak on był odpalony. Silnik wyciągnięty. O, i kostka od sondy się ciągnie, ktoś przejdzie i będzie ten, dziura połamana. O, ładny prezent, widzę. Torksik ktoś zostawił. 30, pewnie 30. Ale już taki zardzewiały delikatnie, ale fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę z takich prezentów. Przydadzą się. Trzeba będzie ten środek umyć. Z tyłu mamy wyciek z czujnika, jak widzicie. Jest tutaj guma. Czy była wymieniona, tego nie wiemy, ale na pewno rozkręcimy i się dowiemy. Tutaj mamy, ja powiedziałem czujnik? Może i źle powiedziałem. Nie pamiętam, co powiedziałem, bo jest późno. Chodziło mi o elektrozawór koła zmiennych faz. To od niego jest mokro i się leje. Dlatego nie myjemy silników przed wyciągnięciem, żeby później widzieć, skąd to się leje. Tutaj mamy mokre w pokrywie. A ja co to tak dziwnie leży? Też. Magistrala wody była silikonowana, czyli pewnie stare uszczeleczki założone. No też one już są tak ciężko dostępne, można powiedzieć. Leje nam się z pokrywy. O, dokładnie z tego miejsca, nie wiem, czy widać. Mamy wyciek z bocznej części pokrywy. Tutaj mamy pozostałości po farbie. Wszystko się kruszy i wypada, tak jak i tu. Przewody wyglądają dobrze. A te od magistrali? Te od magistrali. No. Ściągniemy, zobaczymy, jak to naprawdę wygląda.
Tutaj mamy wyciek, zobaczcie, w pokrywie są takie o-ringi. No i widać, że z niego się sączy olej. No i z tej strony również. O, ale sprężareczka jaka czysta. Uhuhu, a jakie śruby ma zardzewiałe. Leżała może gdzieś na deszczu, była regenerowana. Albo może używana, założona. Na wałku luzu niemu. Niemu. <laughs> Nie, na wałku luzu niemu. No i tutaj też jest wyciek z bocznej części. Będziemy to rozlepiać i będziemy sprawdzać. Tak. No to działam dalej. Skrzynia zdjęta, z uszczelniacza się leje. Tutaj mamy wyciek. No i wszystko brudne w koło. No ale widać, że się sączy. W ogóle jest jakiś podwinięty. Nie wiem, no zobaczcie, tu kołnierz wystaje, a tam kołnierz jest do środka wsadzony. Więc coś nie tak poszło, coś nie tak poszło. Wał korbowy, jak widzicie, jest zblokowany. Tutaj mamy blokadkę. Ja ten silnik przyniosłem sobie ze stolika, bo potrzebuję do innej operacji. Na ten stolik sobie go położyłem i teraz tak. Prawa strona, blokada weszła. I tutaj mamy ustawienie dobre. Biorę blokadkę. Widzicie? Wchodzi ładnie i się zapiera o... Jest na śrubie. Lewa strona jest rozjechana. Nie mogę włożyć blokady. I lewa strona, o, jest rozjechana. Widzicie? Czyli jest do poprawki rozrząd. Będę teraz ściągał pokrywę całą i patrzył, co tam się zadziało. No i ściągnę jeszcze dodatkowo koła. Nie wiem, dlaczego ktoś tak dokręcił tą śrubę, ale śruba jest do wymiany. Zobaczcie, jaka jest zniszczona. Ta śruba jest dobra, a ta śruba jest zniszczona. O. No ale ją jakoś odkręcimy. Zrzucę koła, zweryfikuję podstawy. Rozrząd ogólnie był wymieniany i silnik też był robiony. Rozrząd miał wymieniony, bo ładne ma te ślizgi. Niezużyte. Tutaj pompy olejowe też ślizg jest ok. Nie ma co tego rozpinać, bo to widać, że to jest nowe. No ale szkoda z podstawami i kołami. Kół jeszcze nie rozkręciłem, tylko szkoda, że ktoś tego nie zweryfikował. <laughs> Zobaczcie, jak wygląda podstawa. Ona jest wywalona całkowicie. No w ogóle jest dziura, można powiedzieć, tak wyszorowane. Podstawa to jest do wyrzucenia, a z tej podstawy nie mogę wyciągnąć, bo aż się pierścień wiesza właśnie w tych wyżłobieniach. Widzicie?
Ten element ma takie pierścienie. Jak jest duże wyżłobienie, tak jak tutaj, po całości, to ten pierścień potrafi się właśnie zawiesić. O, tutaj w ogóle jeszcze mamy jakiś włos. I tak właśnie tu się dzieje w tej podstawie. Pierścień mi się zawiesza i nie mogę tego wyjąć, więc będę musiał lewo, prawo to obkręcać, aż to jakoś wyjmę. No mam nadzieję, że mi się uda. No ale na pewno też jest do wywalenia. Obie podstawy są do wymiany. Rozkręcę teraz koła i zobaczymy, jak one wyglądają w środeczku, te kółeczka. Podstawa wygląda tak. Jest ona zużyta. Wirnik, ślizgi, blokadka ok. No i ślizg cały. Z drugiej strony ślizg też cały, no ale podstawa nie nadaje się do dalszego użytku, bo jak widzimy, mamy owal zrobiony, czyli blokada też jest wywalona. <laughs> Ale ktoś zdiagnozował. Słuchajcie, wymiana rozrządu nie polega na wymianie ślizgów i łańcuchów, ale na diagnozie też, czy koła zmiennych faz się nadają, czy podstawy się nadają. No tutaj w ogóle to nie zostało chyba zweryfikowane. Zobaczcie, jak wygląda druga podstawa, z której udało mi się wyjąć środkowy element. Jest całkowicie uszkodzona. Ta też jest uszkodzona. 12 200 zł. Te cztery elementy kosztują nowe. No i jest już problem z kołami. Już jest duży problem, zaczyna się robić, bo nie są dostępne od ręki. No i dodatkowo podkładki diamentowe do wymiany, uszczelki. No. Chyba że klient będzie chciał używane, albo klient będzie chciał założyć te, które ma. <laughs> Silnik ogólnie 15 tysięcy kilometrów temu był po generalnym remoncie, ale przewody są do wymiany, niektóre, bo są popuchnięte. Od magistrali jeden był, widziałem, i od alternatora był zakrzywiony, taki spuchnięty. O, myślałem, że ładnie wygląda, ale jak go zdjąłem, to widzę, że jest taki rozdymany. Więc palił olej 4000, to znaczy na 1000 km 4 litry i będziemy ściągać głowicę w celu weryfikacji. Kompresja była zmierzona, kompresja po jednej stronie była słaba ze względu na przestawienie. Ciśnienie oleju ok, no ale sprawdzimy, jak zostały głowice złożone. No i sprawdzimy dół. Zalejemy jakieś tam nafty czy czegoś i zobaczymy, Czy nam spłynie albo rzadkiego oleju, na przykład 0W. Rozebrałem ten silnik. No i przypomniała mi się jedna sytuacja. Kiedyś robiłem remont silnika, też BBK. No i trzeba uważać, co się mówi, dlatego że jak widzicie, tutaj jest różnica w cylindrze. Mamy tutaj taki dosyć mocny uskok i to na każdym cylindrze jest dosyć mocny uskok. Pamiętam, jak silnik składałem, powiedziałem, że należałoby zrobić tuleję. No i facet mnie się zapytał, czy będzie palił olej, jak nie zrobimy. Powiedziałem, że może. Nie musi, ale może, dlatego że... Ja tutaj nie mogę ściągnąć, dlatego że są na samej górze i pierścień nie dochodzi. No i tutaj się pomyliłem. Pomyliłem. Może nie to, że się pomyliłem, ale niepotrzebnie powiedziałem mu, że może, bo powinien powiedzieć, że będzie palił olej. I efekt był taki, że facetowi robiłem za darmo poprawkę silnika, remontu silnika. Musiałem załatwić blok, rozebrać silnik, nowe pierścienie, nowe panewki i tak dalej, i tak dalej. I miał zrobiony remont jeszcze raz. Ja straciłem czas i pieniądze przez słowo może. Dlatego według mnie ten silnik będzie palił olej. Wykręcam blokadkę i Wam pokażę coś. Zobaczcie, jak chodzą tłoki. One są wypukane, mają duży luz i w tej części na górze, czuć nawet paluchem uskok, zostaje olej. No i ten olej zostaje później spalany. I na każdym cylindrze jest to samo. Na każdym cylindrze mamy to samo. O, zobaczcie. To jest silnik, który zrobił 15 tysięcy kilometrów. Był generalny remont w nim robiony. Tak wygląda silnik po 15 tysiącach. O, zobaczcie, jak chodzi kolejny. Każdy tłok chodzi w cylindrze. Każdy jeden. Chodzą sobie na lewo, na prawo i się obijają o ścianki. Blok albo tuleje trzeba zrobić. Wprasować. Tuleje. Tuleje do cylindrów, dobrze mówię. Już się zawiesiłem, bo jest późno, ale nie dadzą gwarancji, dlatego że jest blisko kanał wodny i tej gwarancji niestety nie dostaniemy. Także ten silnik powinien być rozebrany i zrobiony jeszcze raz. Głowice leżą na stole.
Tutaj widzimy, że zawory są całe oblepione. My tą głowicę rozbierzemy też na części pierwsze. Zobaczymy, jak wyglądają inne elementy. Tutaj wszystko jest uwalone olejem. Jak mówiłem, nie lubię oceniać kogoś pracy. No ale tutaj muszę powiedzieć, że ktoś po prostu trochę źle to zrobił. Zobaczymy, co na to klient. Jak będę musiał to złożyć, to składam. Jak będę musiał rozłożyć, to rozkładam. Tak to wygląda.
It don't mean that much to me. We ain't gotta worry about it. Just focus your energy. We'll build our own world around it. It don't mean that much to me. We don't gotta.